E, witam Was, barany. To jest dla Was czytanie na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczmy, co się u Was będzie działo w tym miesiącu. Jakie są energie, sytuacja. Paź kijów. Wyzwania. Jakie są wyzwania dla baranów? Słońce. Przyczyny. E, kapłanka. Przeszłość. Dwójka mieczy. Co macie w głowie i do czego dążycie? E, król mieczy. Co nadchodzi? Czwórka mieczy i dwójka pentakli. Dobra, wy w tej sytuacji. Szóstka kijów. Co się dzieje dookoła? Wasze otoczenie. Ósemka pucharów i e, cesarz. Czego nie widać? Mag. Potencjalny wynik. Ok. Dziesiątka mieczy. Dobra, i pod spodem mamy siódemkę mieczy. No dobra, zobaczmy, barany, co się u Was dzieje. Myślę, że jest jakiś nowy plan, nowy jakiś pomysł, przedsięwzięcie i plan jest w sumie bardzo fajny i ten pomysł, ale ja mam wrażenie, że albo się ktoś wycofa, albo za dużo jakiegoś takiego kręcenia się w kółko się tu pojawi, niezdecydowania i że cały ten jednak plan nie dojdzie do skutku. Tak jakby, tak jakbyście we dwoje, we dwójkę nie zabrali się do tego, bo ciągle są jakieś inne sprawy. I temat się, myślę, rozejdzie. Myślę, że zwróć uwagę tylko tutaj, baranie, czy to jest pomysł i czy to nie będzie tak, że ktoś weźmie ten twój pomysł, <laughs> prawda, kto go wymyślił i zacznie go realizować z inną osobą, bo może też tak być, bo, bo jest temat. Mamy tego pazia kijów, no i to jest bardzo taka pomysłowa, spontaniczna energia zaczęcia czegoś, Pomysłu również, dużej takiej kreatywności. Jest to swoisty głupiec w małych arkanach. Ty w całej tej sytuacji <clears throat> świętujesz sukces. Mamy tą szóstkę kijów, więc jak najbardziej e, masz za sobą e, sukcesy i może to być też tak, że to jest Twój pomysł, który wszem i wobec się podoba. E, I podstawą mamy tą kapłankę, e, gdzie znowu kapłanka mówi o wiedzy, o y, właśnie y, czytaniu pomiędzy wierszami, o jakiejś takiej jasności. Ona tutaj dostaje właśnie download jakiejś wieści z kosmosu. E, Także e, są to rzeczywiście jakieś wewnętrzne sprawy, intuicje, e, pomysły, również jakieś informacje, które nie są dostępne dla wszystkich. Także mam wrażenie, że albo posiadasz informacje i one pozwalają Ci właśnie na wykreować tą nową sprawę, bo paź właśnie kijów mówi o tym, że zabieramy się za coś zupełnie nowego, z wielkim zapałem i właśnie jest ta podstawą, jest ta wiedza. Wiedza bądź pomysł, na który wpadłeś. Przeszłość pokazuje jakieś zawirowania. Dwójka mieczy mówi o tym, że nie możemy się na coś zdecydować i są dwie drogi, ale tak naprawdę nie wybieramy żadnej. No i ta dwójka pentakli tak jakby kontynuuje brak decyzyjności, trzymanie dwóch rzeczy naraz, e, szacowanie, czy może to, czy może to. Znowu ten, tak jakby ta nowa rzecz jest ciągle w jakimś takim niebycie, w tej sferze niematerialnej, czyli w tej sferze umysłowej. To, co nadchodzi, mamy czwórkę mieczy, więc następuje jakaś cisza, regeneracja, być może właśnie ktoś wyjeżdża na urlop, ktoś jest, w każdym bądź razie tutaj brak jakiegoś działania. Jest jakieś rozeznanie, ale tak naprawdę to temat śpi. Ok? I um, e, no, co Ty masz w głowie? Mamy króla mieczy i możesz to być Ty, e, z taką analityczną, e, z analitycznym podejściem, który patrzy tak jakby w przeszłość, czyli w tą dwójkę mieczy. To nie zdecydowanie, to tak jakby o, o, temat ciągnie w dwie strony, nie wiadomo w którą, w którą powinniśmy zrobić. I tu mamy te dwa kruki, tu mamy jeden, więc mam wrażenie, że albo szukasz jakiejś klarowności, jakiegoś logicznego wytłumaczenia, w którą stronę pójść, być może zbierasz jakąś wiedzę, Ale ten król mieczy może być również tą osobą w Twoim środowisku, która ma, ma zasoby, ma jakieś pozycje i tak naprawdę może ten temat ruszyć do przodu. I możesz tak jakby Ty wymyśleć, ale patrzeć na tą osobę jako os- kogoś, kto temat popchnie dalej albo zaniesie w jakieś ważne miejsce. Bo i król mieczy, i cesarz to są ważne osobistości. Czasem jest to szef po prostu, który może temat tego pazia, <clears throat> czyli tak jakby tego ucznia, popchnąć dalej albo dać mu zielone światło. Natomiast ja mam wrażenie, że ta osoba odchodzi, że ta osoba porzuca temat, być może z powodu braku jakiegoś, jakichś działań takich konkretnych, e, może z twojej strony, bo mamy te ósemki i mamy ósemkę pucharów, czyli porzucenie czegoś, co tak jakby się wypaliło, i mamy też to, czego nie widzisz a propos te, tej sytuacji, czasem tego jeszcze nie ma. E, mamy maga i on właśnie tym symbolem nieskończoności tutaj włada. E, także może być brak takiego konkretnego działania z tym, co masz. E, I no, dla mnie ten cesarz odchodzi z tematu, bo on już zupełnie patrzy tak jakby w inną stronę, e, tak jakby patrzy z tego rozkładu, a Ty patrzysz tak jakby na tą decyzyjność, tą dwójkę i kontynuację tak jakby braku zdecydowania tutaj znowu. No i myślę, że dlatego cały ten temat jednak zostaje porzucony, bo ta ósemka pucharów dla mnie jest kontynuacją tutaj, dziesiątka mieczy. I dziesiątka mieczy mówi o tym, że nic z tego nie będzie, trzeba jakby za mało jest tutaj albo zaangażowania, albo za mało jest tutaj zasobów. Um, e, ta ziemia jest tutaj pustkowiem i nic tutaj nie urośnie, trzeba się zająć innym tematem. Więc myślę, że no, kluczem jest tutaj pewne niezdecydowanie i nie pójście o krok dalej. Brak jakichś takich konkretnych działań z tym, co mamy na dzień dzisiejszy. Eee, no, wyzwanie Twoje, no, karta Słońca. Myślę, że Słońce jest bardzo pozytywną kartą. Nawet jeżeli jest w negatywie, to ona mówi o tym, że trochę za dużo obiecujemy nad wyraz albo zakładamy pozytywny scenariusz. Więc mam wrażenie, że tutaj jest optymizm, który też jest w tym e, paziu e, kijów i w tej karcie szóstki kijów, bo to jest sukces, to jest bycie uwielbianym, bycie na piedestale, e, bycie liderem. E, no, może być tutaj wyzwaniem jako takie optymistyczne założenie, że skoro tu mamy świetny pomysł, tu do tej pory nam super szło, to wszystko pójdzie też dobrze. No, ta siódemka mieczy pokazuje Jakąś strategię. I ta karta może mówić o tym, że jesteś obserwowanym przez tą osobę i ona patrzy, jak jakby, czy, czy podchwycisz temat, czy będziesz czekać, aż ktoś inny zacznie. Jakby jakie jest tutaj zaangażowanie, bo siódemka y, mieczy mówi o tym, że robimy coś po cichu, obserwujemy, mamy swój plan, o którym nikt nie wie, mamy pewną swoją e, e, agendę, czyli e, jakby pe- pewne założenia, ale trzymamy je dla siebie. I myślę, że cały problem w tym, że jest brak tutaj pójścia o krok dalej. I ten temat się trochę rozjeżdża. Być może z powodu jakiegoś urlopu, e, najpierw jedna osoba, potem druga osoba i tak jakby nie ma, nie ma, ta piłeczka się nie toczy dalej. E, ok, zobaczmy, zobaczmy, e, co Ci tarot w ogóle radzi. Kochankowie, ok. I kochankowie mówi o decyzyjności, o decyzji. E, I no, dwojako można to przeczytać, bo ta karta może mówić o tym, że są dwie osoby i ktoś będzie dokonywał wyboru. Również jeżeli powiedzmy to Ty szukasz sobie kogoś do współpracy, no to kochankowie pokazują, że trzeba, do, trzeba dokonać wyboru gdzie. Bo możesz e, właśnie, mm, możesz to Ty oczekiwać, że ktoś powinien tutaj jakby bardziej pokazywać zaangażowanie. Kochankowie mówią o silnej więzi, ale głównie jest to karta wyboru, tym bardziej w tej talii, kiedy, prawda, on ma dwie dziewczyny i, musi, i każda z nich chce, będzie wybierał. Także mm, jeżeli, prawda, to jest e, ktoś, z kim masz działać, ta osoba może Cię obserwować i brak zaangażowania może Cię po prostu zdyskredytować tutaj i temat zostanie zamknięty jakby dla Ciebie. E, Okej. Myślę, że to wszystko. Kochankowie również pokazują e, stworzenie więzi na długi okres czasu, więc od jakiegoś takiego tematu dosyć luźnego, bo to pokazuje paź, e, y, może przejść do na przykład długiego kontraktu e, albo e, jakiegoś takiego na, na długie lata e, zaangażowania, jakiejś konkretnej współpracy.
No dobrze. Oczywiście to czytanie również może być w sensie znajomości, która jest tutaj poznana, ale tak jak mówię, mam wrażenie, że się trochę rozchodzicie, jest jakieś niezdecydowanie, może nie możecie się umówić, bo najpierw jednemu nie pasuje, potem drugiemu. To wszystko jest trochę takie lekkie, e, zawieszone w powietrzu i no, ta znajomość się w ogóle może skończyć. Ktoś może się zainteresować zupełnie kimś innym, bo tak jakby stracił cierpliwość tutaj. E, no dobra, myślę, że to wszystko, barany, dla Was w tym miesiącu. E, pozdrawiam, widzimy się w sierpniu.